Cześć widzowie, dzisiaj mamy Sylwester. Jeszcze jedenaście minut do końca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wbijamy to na YouTube'a, no i patrzcie, jeszcze tu nic. Bo dopiero za dziesięć minut będzie show. Wieje trochę wiatr, nie ma śniegu tak w ogóle, bo, bo w tym roku będzie zima bez śniegu. Oczywiście nadal jedenaście minut do końca roku. To bardzo mało czasu. Tam gdzieś biją daleko i je słychać. Tam ktoś chyba świeci ultralaserem. Mogę wam przybliżyć. Jak nie widać pewnie, ale ja widzę, że tam chyba ultralaserem strzela. Nie wiem. Dobra. No ale mamy dziesięć minut do końca roku. Przeniosę tablet i będziemy patrzeć dokładną godzinę.
Ej, słuchajcie, mam pomysł. Jak się skończy, skończą, się skończą fajerwerki?
Dobra.
Jestem za.
Idę po tablet, żeby patrzeć prawidłową godzinkę.
O!
Babcia, chodź założymy drugą kurtkę.
Nie, nie. Nie. Nie trzeba drugiej kurtki, mamo. Dobra, my bierzemy tablet i będziemy sprawdzać prawidłową godzinę.
O ja to już wymyśliła, no. No dobra, no nie mogę śpiewać.
Dobra, polej mama jeszcze w starym roku.
Ja będę słuchać.
Sorry.
dziewięć minut.
Dobrze, dobrze. dziewięć minut do końca roku, widzowie. O, już się biją tam buzka.
Uważaj, nie palnij do tych kamieni tam. Nie, właśnie trzymam.
O, tam już biło fajerwerki, widzicie?
Już tam.
O, dymi się jeszcze nawet. Dobra, czekajcie widzowie, odpalę tablet. Chwilka. Chwilka, widzowie. Chwileczka, ja będę tylko odpalać na tablecie godzinę, jaka jest.
O, nie,
Okej. Cyk.
Mama, polej w starym roku.
O, mamy.
Mogę się ubrać?
Dobra, patrzcie, która jest godzina.
Kożuszek biały.
osiem minut do końca roku. Biją fajerwerki już tam. Bum. O. Ale by nie zbombardowało blisko, bo mi wywali kamerę. O, patrzcie. O, tam biją jeszcze. Ajajaj. Mogę na tablecie nagrywać, ale to nic. Która godzina? dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dwa, klikam w czas i jest tak dokładnie ta.
Później będę rzucać zimny ogień. O, tam już rzucają fajerwerki. O, widzicie? Kamera. Kamera jakaś tam. No nie jest taka zła kamera. Bo ja nagrałem oczywiście na telefonie, na którym oczywiście nie oglądam shortów i dlatego piszę, że nie mam.
No bo
Czasami piszę, że na nim nie oglądam. Ja muszę potrząsnąć kamerką, żeby było okej. O.
Chodźcie na jednego przez następną drogę.
Tam się rodzice odbierają. Sobie. O, strzelają, strzelają, strzelają. Strzelają. Zimno jest. Ole, ło, ale grzmot. Tam. Tam wybił jeden fajerwerk. Obok, obok kościoła. Dobra, patrzymy, która godzina. Cyk, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt trzy i siedem i pół minuty do końca roku. Ło! Petarda! Jo! Dobra, widzowie, usiądę na tym krześle i będziemy nagrywać. Ale tam się dymi! Ja cię kręcę! Zbiła petarda! Tam! Widzicie? O, tam bije! Tam jest jakiś, który bije. Fajerwerki. Ło, pe- znowu petarda. O, tam ci nastolatkowie. Nie ma na razie fajerwerków, gdzieś oddali biją. Sobie, olu tą... Ło, znowu petarda. Ja cię kręcę. Ile zostało do końca roku? O, no widzicie, jaka jest godzina? dwudziesta trzecia pięćdziesiąt cztery. O, bi, biją, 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 biją. O północy będzie zabawa, bo już chyba są wszystkie przygotowane, tylko że na razie pomału biją. Tam tylko z prawej biją, z lewej też tam trochę. Ale show! Ale show.
Już strzelają?
Tak strzelają, strzelają. Nagrywaj GoPro'em też. Tylko go nie zwal.
Jeszcze ile brakuje czasu?
Już. Już ci powiem. Pięć minut do końca roku. Ło.
Ole łup.
Ale łupo. Czekaj, ja włączę czas ten. Stały. Stały włączę czas, widzowie. Stały włączę tylko czas.
To już było.
Yy,
I nie wróci więcej.
włączyć, która godzina. Klikamy w godzinę. Nie. Nic nie działa.
Ja bez.
Odliczamy. Bo będziemy odliczać przez apkę.
Uff.
To idź.
Ile zostało do końca roku dwa tysiące dwudziestego czwartego?
Jeba.
Dobra. I my będziemy przez stronę. Ile dni pozostało do końca roku? No i... Dobra. Dobra. No. A tam już odbija.
Będziesz się załóż
O, widzicie? I zostało do dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Kubeczki gdzie są jednorazowe?
Nowy rok, minutnik, budzik online będzie.
Kubeczki! Hej!
O, trzy minuty i czterdzieści sekund.
Kubecz, kubeczki na szampan.
Idę były
Chyba, że z gwinta.
Idę były
No. No to i zajebiście.
O.
Nie, Kasia!
Ej, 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 ej.
Kasia! Jednorazowe żabki daj te! Aga, powiedz jej.
Bije. O, ale tam dymi się.
Kasia, nie! Aga! Weź te jednorazowe, tam żabki koło szafy są.
Nieźle.
Koło szafy obok.
O. Ile zostało? Trzy minuty do końca roku.
Ela,
<laughs> Blokujecie.
Dobra, już idź.
Blokujecie. Blokujecie, blokujecie. Blokujecie. Na tablecie mamy odliczanie.
Trzymajcie. Raz, dwa, trzy.
Ja mówię, te weź kubeczki z żabki.
Na tablecie odliczanie.
Która jest godzina?
Mały pilnuje tam.
Zaraz, sekunda.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dwie minuty i pięćdziesiąt sekund.
Dwie minuty.
Już od razu
Blokujecie.
Trzy
No
Dobra, tak?
minuty, trzy minuty.
to tutaj przejdź. Powiedz przepraszam.
Stawię tych otwieram.
Ciotka,
Przepraszam.
Powiedz przepraszam.
ciotka, pójdź
Przepraszam, przepraszam.
Albo tu przejdź, o.
Ty.
O tu, o.
O tu, tu.
O tu, dobra, tu nie.
O, no tu będzie. Będzie dobrze nagrywać. Skibidi, skibidi bob.
Dwie minuty.
Za dwie i pół minuty nowy rok. dwa tysiące dwudziesty piąty.
Łopa, jaka wstań! O, o, o. Ej, a jest już dwudziesta czwarta?
Nie.
Minuta.
Dwie minuty.
Nie wiem.
Marek za wcześnie wystrzelił.
Nie, patrzcie.
Oni.
Tu mamy odliczanie jeszcze, nie?
Mateusz! Mateusz!
No jeszcze jest odliczanie.
Fajka przełóż.
Nie wyłączać odliczania tylko. Nie wyłączać odliczania.
Dobra, to już.
Okej. O, już biją. O, widzicie na to niebo?
To już było.
Para leci z moich ust.
I nie wróci więcej.
Bom! I bom! Ale mi zimno w ręce. Ja cię kręcę.
Jeszcze mamy, patrzcie, Gabryś odliczanie włączył.
O!
Minuta pięćdziesiąt zostało do końca roku. No, no co ty robisz?
Ale ty na środek stawaj!
Nie no! Nie popychaj mnie, ja chcę tutaj, no!
Popycham cię, ja cię przytulam!
No ale ja się boję na balkonie, no.
On się boi, on ma. Ma.
No właśnie.
Ale ty mi rękę będziesz musiał kładać, bo ci obrączkę muszę założyć.
No nie!
Jesteś więcej!
Nie, no, ale ja nagrywam, no zostaw!
Ale ty mój przyszły mąż jesteś.
Zostaw, ja nie...
Dobra.
Tylko żartujesz, no zostaw!
Wszyscy są?
Wszyscy są?
Ja wiem, on ma to.
Pies, pieska nie ma.
On jest, jest
Jest.
Jest!
O!
Przepełzą.
O!
Trzymaj ją.
Minuta do końca roku. Widzicie, minuta dziesięć.
A gdzie twój telefon?
Młody.
Daj!
Młody.
Co?
O ja. Odbiorę.
Nie, nie chcę. Co ty? Ja nie mogę tego pić. Ej, sam przybliżę kamerkę. O, widzicie, jak już strzelają? Ja cię kręcę. Ja cię kręcę.
No i tam mały.
czterdzieści sekund.
Kurwa, u ciebie zrobić coś.
Weź za...
Masz popatrz ten telefon.
O, widzicie to?
Zdjęcia wyrzucanie tam.
Widzicie to, jakie kręcę, jak zaczęło bić?
No, ale nie
Wow! Uhuhu! Ile? Ej, możecie się podsunąć? Ile?
Mogę?
dwadzieścia sekund. Wow! O, ja cię kręcę!
trzynaście, dwanaście, jedenaście,
jedenaście.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! Szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwadzieścia pięć! Woo! Mamy nowy rok dwa tysiące dwadzieścia pięć! Wow! Papa dwa tysiące dwadzieścia cztery i witamy dwa tysiące dwadzieścia pięć! Czyli nie patrzystą liczbę! Widzicie, jak bije? Ja cię kręcę, tam jest pełno dymu! Uuu. Wow, ja cię kręcę! Silno ci kręcę! No. No i to jest Sylwester. O. No jak tam dużo
A teraz sto lat, sto lat, sto lat, sto lat,
sto lat!
sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niech
Śpiewają. No. Witamy dwa tysiące dwadzieścia pięć!
niech żyją nam, niech żyją nam.
Dobra, zdrówko! Zdrówko!
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj
Darek,
Ło.
żyją nam.
zdrówko!
Niech żyją nam, niech żyją nam.
Nowego.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niech żyją.
Ło, tam jeszcze biją.
Ej!
Na zdrówko, hej!
Ej, młodzi! Ej! Zdrówko!
Słuchajcie. Proszę.
Ja jedynie co mogę, to orężadę.
Na zdrowie. Nasze zdrowie, słuchajcie, żeśmy, żeśmy
O, jak to wybiło! O!
Wiedźma!
Mogli się spotkać w takim gronie, że jest wesoło, że jest miło i obyśmy się takich mieli jeszcze więcej.
O! Jest dobrze!
Jeszcze lepsze. Jeszcze lepsze.
Jo! Uhuhuhuhuhu.
Dla nas wszystkich tutaj.
Ja cię kręcę! Wow! Wow! Ale ładnie tutaj biją!
Dla nas wszystkich tutaj.
Ja cię kręcę!
Jeszcze lepsze w kościelnym gronie.
Oceniasz się trochę?
I
Ja cię kręcę!
Tak.